Widzowie, drodzy ukochani widzowie, mam dla was wiadomość taką. Nie chciało mi puścić filmu, dopóki nie wejdę na tą grę. Czekajcie, może mnie nie słyszeć. Ym, mam dla was wiadomość. Przez to, że Amelka zabluźniła, co usłyszycie, musi być zapikowany, ale mam problem z wysłaniem tego do, ym, do montażysty, więc chcę powiedzieć tylko jedną rzecz, że może to nie być o dziesiątej w sobotę, ale spokojnie, jak tylko Patrykowi się, znaczy pan, Francji się uda, montażyście ma różne przezwiska, ym, jak tylko mu się uda zrobić ten film, to nie będzie tak, że premiera, tylko od razu go wrzucę. Ale jeżeli uda mu się zrobić go przed dziesiątą w sobotę, to, to wtedy oczywiście ym, będziemy do premiery czekali. Ale jak będzie na przykład, że o jedenastej, to od razu już to puszczam. Dziękuję za wyrozumiałość. Bye bye.